My wykonujemy usługi przeprowadzkowe, czyli przeprowadzamy z klientów od A punktu do B.
To pewnie ta elastyczność dla nich jest fajna, że nie muszą, mogą mieć to na miesiąc, mogą mieć na 2 miesiące ten czas przechowania tego towaru. Bo widzę, że też masz tak przykładowo taki pojemnik i widzę, tak domyślam się, to są plomby. Cześć Michale, witaj.
Cześć Pawle, witam serdecznie.
Kłaniam się. Powiedz mi, czym wy się zajmujecie? Bo podejrzewam, że wasza może być branża, może być w jakiś sposób spójna z naszym, czy możemy jakby w takiej symbiozie żyć sobie wzajemnie wspomagać się. Powiedz mi, czym się faktycznie zajmujecie? Co to jest?
My wykonujemy usługi przeprowadzkowe, czyli przeprowadzamy z klientów od A punktu do B. Wykonujemy pełen pakiet usług, czyli odpakowania, zniesienia wszystkich przedmiotów, transportu, no i wniesienia ich już w miejscu docelowym.
Okej.
Jeżeli chodzi o połączenie sił, uważam, że tutaj jak najbardziej w dzisiejszych czasach, gdzie ludzie często zmieniają mieszkania, gdzie ten wynajem prosperuje coraz, coraz bardziej, ludzie coraz częściej chcą zmagazynować swoje rzeczy na jakiś czas, czyli ten pełen dobytek, który posiadają, muszą zmagazynować przed na przykład zakupem mieszkania albo następnym wynajmem.
Jasne. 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 Czy oni tak naprawdę też, mimo wszystko, że chcą się przeprowadzić, to często nie mają jeszcze pomysłu nawet, gdzie to złożyć i potrzebują właśnie takich tymczasowych obiektów. Czyli, bo tak w moim mniemaniu jest często, że jak ktoś się przeprowadza, to z reguły z miejsca A do punktu B i po krzyku. Czyli to też nie jest tak, że on od razu już ma drugie mieszkanie gotowe się wprowadza, tylko w międzyczasie gdzieś to chce przechować na jakiś określony czas, tak?
Dokładnie tak. Dodatkowo wchodzi nam tutaj też kwestia inwestycji, przedłużających się inwestycji, na przykład budowy czy remontu.
Okej. Okej.
Z tym też mamy często do czynienia, że ludzie muszą zakończyć wynajem na przykład mieszkania, a ich nowe mieszkanie nie jest jeszcze gotowe.
Okej. To pewnie ta elastyczność dla nich jest fajna, że nie muszą, mogą mieć to na miesiąc, mogą mieć na 2 miesiące ten czas przechowania tego towaru, to podejrzewam, że to też może być taką zaletą tego wszystkiego, bo z reguły wiesz, że jeżeli chcesz gdzieś wynająć jakiś lokal, to raczej rzadko, żeby ktoś wynajmował na miesiąc, dwa, tylko z reguły to jest umowa kilkuletnia, nie? To faktycznie jest to udogodnienie, czyli jest ta przestrzeń, to też to rozumiem. A powiedz mi, jak ty widzisz, bo już masz z tym troszkę doświadczenia, jakby nie było, bynajmniej jeżeli chodzi o self-storage, bo mamy możliwość jakąś współpracę mieć, jakie wielkości tak naprawdę będą potrzebne przy takie przeprowadzki? Czy to są małe, czy raczej, jak ty to widzisz, albo jak z doświadczenia, jakie kubatury ewentualnie widzisz, że były potrzebne?
Jeżeli chodzi o usługi przeprowadzkowe, no to myślę, że tutaj te największe magazyny 9-12 metrów kwadratowych, ze względu, że są to zazwyczaj gabaryty, jakieś kanapy, duże telewizory, czy inne wyposażenie, meble, jest to.
Jasne. Jasne. A umiesz tak mniej więcej z doświadczenia powiedzieć na przykład, jeżeli przeprowadzamy jakieś normalne mieszkanie, powiedzmy, że to nie wiem, standardowe jakaś kawalerka czy jakieś nieduże mieszkanie, Czy taka dwunastka to z reguły, jak oczywiście optymalnie pokładamy, wystarcza, czy myślisz, że to będzie mało? Jak to w ogóle objętościowo, bo wiesz, ciężko mi uzmysłowić, no przeprowadzasz, nigdzie się zastanawiasz, ile to miejsca w domu zajmuje.
Mhm.
Z reguły to stoją te meble i nikt ich nie przenosi, ewentualnie jedną komodę wymieniamy, zmieniamy, ale jeżeli nagle wszystko trzeba wynieść, to wiesz, to ciężko nawet klientowi sobie też, czy osobie będzie wyobrazić sobie, ile tej przestrzeni potrzebuje.
Mhm.
I właśnie jestem sam ciekawy, ile tak przeciętne mieszkanie może, czy taka dwunastka, taka na przykład największa, czy ona jest w stanie mniej więcej pomieścić takie mieszkanie, czy kurczę, trzeba dwie jednak, nie? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o takie mieszkania dwu-, trzypokojowe, no to w zależności też ile klient ma takich rzeczy osobistych poza na przykład kartonów.
Mhm. Okej. Mhm.
Natomiast zwykle gdzieś tam między 9 a 12 jest to wystarczające spokojnie.
Okej, czyli jesteśmy w stanie się tak zmieścić. No to
Przy domach oczywiście, no to już w zależności jaka powierzchnia jest tego domu, ale no tutaj możliwe, że więcej byłoby potrzebne tej powierzchni.
pewnie tak, tak. No podejrzewam, że to będzie. Okej. Czyli to też pokazuje, że ta branża też fajnie może połączyć dwie siły, nie? Czyli tak naprawdę uzupełnimy. Mamy usługę jako samych magazynów, ale fajnie, że jest ktoś, kto tak naprawdę jest tym pośrednikiem między tym klientem, który szuka rozwiązania przeprowadzki, zmagazynowania. My dostarczymy magazyny, ale jest też osoba, która zaopiekuje się tymi skarbami, tym hobby, tymi rzeczami prywatnymi, zabezpieczy to bezpiecznie w transporcie, żeby tu szczęśliwie to dojechało i później po ewentualnie tym remoncie, czy jakiś tam, w zależności kto pewnie chce zrobić w tym domu, czy to jest remont, czy przeprowadzka, można to z powrotem bezpiecznie dostarczyć do klienta. I to jest fajne, też pokazuje też, jakie też mimo wszystko jest jakiś potencjał, nie? Że gdyby fajnie można w symbiozie jest żyć, że jeden drugiego uzupełnia. I teoretycznie w takiej nowej branży, która tak naprawdę u nas jest od kilku lat, większość i tak jeszcze nadal nie do końca wie, mówiąc o tej branży w ogóle self-storage, co to jest, nie? Nawet przyprowadzając go tutaj widzę, że często jest takie zakłopotanie, do czego w ogóle, do czego to służy, nie? To super, to także bardzo fajnie, to też mówię, ciekawe jest, można powiedzieć, że możemy połączyć siły i działamy akurat my bardziej lokalnie, tu kolega też, Michał, działa lokalnie bardziej na Śląsku, aczkolwiek też nie wykluczam, mówi często dostawy gdzieś znacznie dalej, czy pewnie można powiedzieć przeprowadzka być może do celowego miasta, jeżeli to się zmienia, też jest u Was możliwość na przykład, że nie wiem, do Warszawy, do Gdańska, jeżeli klient potrzebuje to przemieść, bo na przykład z Bielska przykładowo się wyprowadza do Gdańska, czy jesteście też w stanie go zabezpieczyć, żeby pomóc mu tam docelowo to dostarczyć i pomóc mu się wprowadzić?
Mhm. Jak najbardziej. No, realizowaliśmy już takie usługi, jeżeli chodzi o trasy takie gdzieś tutaj region Śląska na Pomorze, no to też zdarzają nam się dość często takie usługi.
Aha, czy to nie jest Okej. Mhm. Okej. Czyli też super. Czyli jak coś do Michała można się kontaktować, w razie czego nawet jak nie jest problemem przeprowadzenie się z jednego końca na drugi Polski, także to też jest super informacja, bo z reguły często jest tak, że wiesz, firmy się zamykają w tym ograniczonym miejscu i wiesz, fajnie, że jest ktoś na Śląsku, jak ktoś powie, no potrzebuję do Warszawy, o nie, no to już za daleko, to my tylko w Śląsku, no i znowu ta osoba jest jakby wykluczona.
Trójmiasto na przykład.
Także to super też, że świadczycie tak szeroką usługę, że nie jest problemem jakby dostawa znacznie dalej niż w obrębie tego województwa, na przykład gdzie jesteśmy w Śląskiem. To też powiedz mi, Michale, jak zabezpieczacie te rzeczy przewożone dla klientów waszych, w jaki sposób się to odbywa?
Mhm.
Bo na pewno każdy ma ten lęk, obawę taką, że czy to dojedzie całe, niepołamane, nieuszkodzone, tym bardziej, że on w tym samochodzie, który wiezie ten towar, nie przebywa. I jest to pewnie jakiś taki dysonans klient ma, wiesz, czy to dojedzie szczęśliwie. Macie jakieś takie patenty na to? Pewnie tak, nie?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o przedmioty gabarytowe, no to tutaj folia stretch, pianki, kartony, no i oczywiście na samochodzie pasy transportowe, to jeżeli chodzi o gabaryty tego typu zabezpieczenia.
Mhm. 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 Pasy, okej. Mhm. Mhm. Okej. Bo widzę, że też masz tak przykładowo taki pojemnik i widzę, że tak jak domyślam się, to są plomby. Do czego to stosujecie?
Tak, to są plomby.
Kiedy? W jaki sposób to, do czego to jest potrzebne tak naprawdę? Bo z reguły każdy kojarzy to albo tak mówić też folię, jakiś karton papierowy, a tu masz, widzę, pojemnik, który pewnie jest zamykany tą plombą. W jakim celu to jest robione?
Mhm. Jeżeli chodzi o plomby i pojemnik, no to tutaj wrażliwe dane, czyli na przykład dokumenty, dokumenty firmowe, czy inne drogocenne przedmioty, jeżeli klient chce zabezpieczyć taki towar, no to wtedy dostaje od nas plomby z numerami, które sobie może spisać.
Okej. Mhm. Mhm. Rozumiem. I to często jest zamykane jakoś, że ci przerwę przy kliencie, żeby on miał świadomość, że to, co włożone, zostało zamknięte, tak się to często odbywa?
Tak, tak. Najczęściej jest to przy kliencie albo zostawiamy to klientom, żeby sami sobie zaplombowali, spakowali te przedmioty, no i żebyśmy my nie mieli do nich dostępu.
Okej. Mhm. Rozumiem. Mhm. Okej, rozumiem. I to daje takie poczucie bezpieczeństwa, że ta wartościowa rzecz lub dokumenty, być może podejrzewam też, są zabezpieczone i nikt w czasie transportu czegoś nie zabrał, nie podmienił i tak dalej.
Dokładnie tak.
Okej. To też ciekawy pomysł, też fajna sprawa, można powiedzieć, że do tego stopnia, to ja pamiętam, jak trochę w transporcie byłem, to agencje celne to nam plombowały właśnie, żeby czegoś nie zabrać, ale to cały samochód, a to nawet takie małe pojemniczki, także wszystko idzie do przodu.
Mhm.
Także super, to też jest takie, pokazuję Wam, moi drodzy, jak faktycznie firmy już bardzo profesjonalnie podchodzą do tego. Zabezpieczenie oczywistą rzeczą jest, ale nawet w razie macie wrażliwe jakieś naprawdę towary, jest rozwiązanie na to, żebyście też spokojną głowę mieli i wiedzieli, że to dojedzie w takim stanie też, jakim pojechało od Was i też w takiej ilości, prawda, jaką spakowaliście. Także to jest też super sprawa. <clears throat> Mhm.
Jeżeli mogę dopowiedzieć jeszcze o samym pojemniku, no, ma tutaj lekką przewagę nad kartonami ze względu na fakt, że możemy spokojnie je piętrować.
Okej.
Kartony mają to do siebie, że ten pierwszy karton, który leży na podłodze i jest reszta spiętrowana jest, no to wtedy często one są gdzieś zginane, mogą się uszkodzić te rzeczy, które są w nich zapakowane.
Tak, tak. Ma jakąś wytrzymałość, nie? Mhm. Mhm. Czyli dodatkowo zabezpiecza, dodatkowo przed uszkodzeniem.
Tutaj pojemnik jest trwały, jest sztywny, tutaj nie ma żadnych szans, żeby na przykład jakieś szklane przedmioty zostały uszkodzone.
Jasne. Super. Super, to fajna sprawa, można powiedzieć, więc bardzo polecam w razie czego kontakt pewnie z Michałem, gdybyście mieli faktycznie taką przeprowadzkę, taką mieli coś wartościowego, to myślę, że nie będziecie mieć obawy ewentualnie w kwestii właśnie przeniesienia tego i zabezpieczenia.
<clears throat> To pewnie Michał to zrobi profesjonalnie, a w razie czego pewnie byście poszukali przestrzeni, to pewnie myślę, że Michał będzie miał do możliwości. Mamy kilka lokalizacji, więc mam nadzieję, że będzie miał ochotę skorzystać z naszych przestrzeni. Do wyboru mamy kilka typów, od tam 2, 3, 6, 9, 12 metrów najczęściej, więc to mi się wydaje, to w zależności pewnie też jak dużo tych przedmiotów jest, to też można albo kilka magazynów pewnie wynająć lub jeden mniejszy, w zależności pewnie ile faktycznie tych rzeczy jest do przewiezienia. Także super, bynajmniej mam nadzieję, że będziemy sobie fajnie współpracować. Realnie mówiąc,